Witam Was w kolejnym materiale na naszym kanale z serii Fast Photo. Dzisiejszym moim gościem jest Kacper i jego samochód, który jest japońską odpowiedzią na, w tamtych czasach na niemieckiego Mercedesa C sześćdziesiąt trzy i na B M W M trzy V osiem w sedanie, czyli japońska Toyota Avensis V osiem. <laughs>
I tylny napęd.
Tak jest. Moi drodzy, oto i bohater dzisiejszego odcinka jest i jego właściciel Kacper. Kacper jest z nami, jeżeli chodzi o japfest Flatout, już wiele lat chyba, nie? Bo tak się...
Tak, od pierwszego, od pierwszego, od pierwszego, pierwszego.
Od pierwszego, drugiego, od pierwszego! Bordowo, bordową, taką ceglaną M R-ką, nie?
Tak, tak.
Kojarzę. Także na pewno na filmach mogliście widzieć ten samochód poprzednich. Ten, poprzednią M R-kę, co jeszcze miałeś po drodze?
S C, S C czterysta, dokładnie.
Bordowego S C czterysta. Okej. Okay. Opowiadaj po kolei najpierw dokładnie, co to jest za model samochodu, jaki to jest rocznik i jaka to jest wersja.
E, no to co, Lexus I S F, e, początek produkcji dwa tysiące ósmy rok, z końcówki dwa tysiące ósmego, V osiem, pięć litrów, automat, osiem biegów, e, takie osiem biegów, tak, osiem biegów.
Mhm. Mhm. Osiem biegów, osiem biegowy, to fajnie. Rzadkość totalna.
E, dosyć fajny tryb, jeżeli chodzi o tryb manual, bardzo mi zależało na tym, to od-, odróżnia tego od na przykład dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, że faktycznie jak się mu wrzuci ten tryb manual, to on te biegi trzyma, nie zrzuca odcinka, także jest w pełni taki, yy, który te biegi robi, robi z tymi biegami to, co ty chcesz.
Mhm. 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 Czyli generalnie też manual przejawia się tym, z tego co mi kiedyś opowiadałeś, że jak przeciągniesz bieg do samego końca, to nie tak jak u mnie w G T R, że wrzuci dalej, tylko zostanie.
Tak, zostanie, może tak, aż, aż, aż spalisz tymi opony.
Czyli de facto wrzucasz dwójkę, możesz smażyć i zostaniesz.
<laughs>
Okej, super. A powiedz mi w ogóle, czy to jest na rynek europejski wyszło, czy to jest jakiś Amerykaniec?
Tak, to jest, to jest wersja europejska. Em, jestem trzecim właścicielem tego samochodu. Poprzedni właściciel miał go osiem lat.
Mhm.
E, auto przyjechało, tak naprawdę pierwszym właścicielem był, y, y, w Czechach jakiś, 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 y, podobno Japończyk, pan tak mi mówił.
Okej. Japończyk w Czechach.
Tak, tak, jakiś ktoś związany z polityką i poprzedni właściciel właśnie twierdzi, że, że, że ten pan tutaj ściągnął blokadę, y, jeżeli chodzi o V-Maxa.
Grubo. No, no. Okej.
Teoretycznie pojecha-, powinien jechać dwieście siedemdziesiąt, y, licznikowo tam może pokazać więcej. No na razie pokazał więcej.
Okej, okej.
No, pokazał.
Pokazał więcej.
Powiem tak, nie dużo więcej.
Na niemieckiej zamkniętej autostradzie.
Tak, tak.
<laughs>
Powiem tak, w poprzednim samochodzie miałem w M R dwa, to był silnik trzy S G T E, e, ściągnięty z Japonii, więc ograniczenie do stu osiemdziesięciu i nigdy mnie nie kręciła prędkość maksymalna.
Okej, no tak, ale w takich autach.
Dla mnie było zawsze najważniejsze, jak szybko się rozpędza samochód, a nie jak szybko jedzie.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
No ale tutaj naprawdę, y, jest, jest, jest to game changer, jeżeli chodzi o to, naprawdę Jak to auto się przy dużych prędkościach prowadzi, to jest, to jest rewelacja i no i fajnie jest niecha, nieraz jechać do Niemiec, na autostradę, nowsze, nowsze samochody, no i tam gdzieś jakieś, yy, nie wiem, M trzy czy coś ci zostaje przy, przy, przy dwieście pięćdziesiąt przy Audice, a ty, a ty możesz.
No, no. No, no. Bez ograniczenia prędkości. Tak. Tak, bo to nie każdy, jak ktoś nie wie, jak ktoś nie wie, co to jest w ogóle ta wersja, to pomyśli, no jakiś I S Lexus, co nie?
Tak.
Jakby nikt nie wpadnie na to, że to może mieć tam ponad czterysta koni, nie?
No, to jest moim zdaniem właśnie naj, największy i plus i minus tego samochodu, nie? No bo tak jak żeśmy tutaj jechali, jadę za tobą, tylko widzę, jak się karki łamią, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
No tak, no masz R trzydzieści pięć, także jest to powiedzmy gdzieś tam może ten level wyżej, no ale nieważne z kim jadę, czy może to być, nie wiem, G T osiemdziesiąt sześć, może być to, nie wiem, jakaś Celica, to ostatnie na co ktoś to zwróci uwagę, to jest na to, nie?
Mhm. No, no tak, bo to sedan, nie?
Ale jest to ta, no taki sleeper, nie? Także...
No tak, no ale jak porównać to auto do, naprawdę do Mercedesa C sześćdziesiąt trzy z tamtego rocznika mm.
Mhm.
i do B M-ki w sedanie V osiem, która wtedy też wyszła, E dziewięćdziesiąt dwa V osiem wyszła, no to te auta mają dokładnie to samo. Dopóki ich nie odpalisz i nie zaryżysz po drodze, nie przeczołgasz przez jakąś drogę, no to nie słychać, że o co to chodzi, a jednak całe pleasure, cała przyjemność jest po stronie kierowcy, nie? Z grubsza.
Tak, tak, z tym, że dużo osób, wiesz, jak już M trzy to zna, to już widzi, tak, jakieś tam cztery wydechy, tak dalej, okej, tu też są cztery wydechy, ale naprawdę te, te auto nieraz ktoś, ktoś przejdzie i okej, no zwykły sedan, nie?
Mhm. Okej, okej, no jakiś tam Lexus, nie?
Tak.
Czyli pięć litrów, y, V osiem, ile to ma fabrycznie mocy?
czterysta dwadzieścia, tam zależy od, od, od rynku, czy europejski, czy, ale coś około czterystu dwudziestu, no i pięćset pięć niutonometrów.
Okej. Okej, no czyli więcej niż M trzy. Ostatnio mieliśmy przyjemność z M trzy właśnie E dziewięćdziesiąt dwa, no to ona ma też czterysta dwadzieścia konia, tam na pewno niższy newton, nie?
Aha.
Bo ona wysokoobrotowa, ale niższy newton, nie? Płaski wykres.
No ten się kręci do siedem, siedem z groszami, tam coś w tej okolicy.
Okej. No, no.
E, M, M K chyba do ośmiu, tak? Coś takiego, nie?
No, osiem tysięcy się kręci, nie?
No.
E, opowiadaj mi z zewnątrz, jak ten samochód, czy coś robiłeś, zmieniałeś felgi i tak dalej, o co, o co chodziło z tym autem i w ogóle czy to jest coś nieoryginalnego?
Jest kilka, kilka zmian drobnych, no celowo. To było jedno z trudniejszych takich zadań, żeby ten samochód jednak nie zepsuć, bo to jest, poprzednie samochody, które miałem, no to, e, to były typowo auta tylko na weekend, na przejażdżki gdzieś, no to auto używam na co dzień, więc jest ta pokusa zawsze, a to może ile tam ktoś zmieścił dziesięć i pół cala, no może też by się udało, nie?
Mhm.
A gwint, a niżej, a jeszcze jak pojedziesz na japfest, to już w ogóle wracasz, wiesz, cały, wiesz, pełna głowa pomysłów, nie?
No tak, tak, tak. No tak, tak, wszyscy mają tak.
Ale nie, co tutaj jest, to są bardzo niewiele zmian, e, które właśnie ma, miały troszeczkę poprawić wygląd felgi. E, zawieszenie, jeżeli chodzi o zawieszenie, to tutaj są sprężyny obniżające Teina, e, przednia dokładka i wymienione lampy na LEDowe. E, przednie, tak.
Przednie, okej, okej.
I tak naprawdę z, z, z zewnątrz to jest wszystko, dodatkowo tylko jeszcze wydech e, X-Force'a.
Okay. Powiedz tylko jeszcze o felgach, nie?
Mhm.
Co to, co to jest za felga?
Y, Awangardy, model, model, nie pamiętam, M, M pięćset dziesięć, M pięćset dziesięć.
Okej. Grafitowe. <laughs> Okej.
osiem i pół cala z przodu i dziewięć i pół cala z tyłu.
Okej. To są dziewiętnastki, osiemnastki?
Dziewiętnastki, dziewiętnastki, tak.
Dziewiętnastki to są, nie?
Tu, tu seryjnie są dziewiętnastki. No taki rozmiar, no tak jak mówię, kusi coś szerszego, ale chciałem pozostać przy seryjnych rozmiarach opon, żeby to wszystko...
Okej.
To felgi są kupione z innego z I S F-a, także fajnie, pomimo, pomimo, że tutaj nie ma dużo miejsca, to było, nie było tego ryzyka, że, że będzie obcierać, nie?
No, no, no. To jest tolerancja. A, że coś będzie, że będzie tarło, nie?
Tak, a jak to, tak jak mówię, fotelik z tyłu mały wejdzie, zapakujemy, wiesz, rowerki nie, i czy coś tam jeszcze na wakacje, to, to ważne jest to, żeby nie obcierało, tak jak mówię, no jest, jest to daily, nie?
Mhm. Spoko. Wydech, bo ci wszedłem w słowo, opowiadaj coś tu z wydechem, no.
Wydech. Wydech fajny, bo to X-Force'a z klapkami, kupiony na Japfeście, <laughs> tak, tak, kupiony na Japfeście, od y, polskiego dystrybutora właśnie X-Force'a, więc polecam.
O, kupiłem na Japfeście wydech, okej. Okej.
E, fajny, bo z klapkami, więc też, też to było dla mnie jedno z ważniejszych rzeczy, żeby to było właśnie z klapkami, że gdzieś jak to jest daily, jak gdzieś jedziemy w trasę czy coś, żeby to auto nie było męczące.
Mhm. Mhm.
Chodzi całkiem przyjemnie. No są chęci, żeby to jeszcze jakieś kolektory zrobić czy coś.
Okej. A katalizatory są oryginalne?
On ma katalizatory na, na wydechu i na em, kolektorach, więc, więc tak, ale, ale wydech jest od kolektorów, więc tylko te dwa tam zostały.
W kolektorach same, czyli cztery, tak? Tak jak w G T R, nie? Okej, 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 okej.
Cały, cały jest, reszta, reszta jest zrobiona.
Czyli dwóch nie ma, no, no, no. Spoko. No brzmi to fajnie z zewnątrz, nie męczy w trasie czy coś?
Nie męczy, nie męczy. A powiem tak szczerze, że, że yy, nawet by mogło być tak, żeby ten na cichy tryb zastąpić głośnym, a głośny, żeby był jeszcze głośniejszy, tak.
Okej. Jeszcze głośniejszy. Okej, okej, okej.
E, fajnie, fajnie.
Ja dokładnie taką sytuację miałem w G T R, że zanim usunąłem te ostatnie dwa, właśnie te na downpipe'ach, nie? Bo też miałem mhm. cztery, po pierwszych dwóch miałem dokładnie tą sytuację, nie? Że właśnie było tak cicho i cicho, nie?
Hmm.
Dopiero jak je wywaliłem, to było tak, że jest głośno i cicho.
Dlatego tutaj jest, jest cały czas w głowie ten pomysł, żeby te kolektory wymienić i to by wtedy, myślę, że to byłby, byłby hałas właśnie na...
Okej. To już wtedy byłby hałas, nie? No ale właśnie wtedy przestałoby być tak super daily, nie?
No jest to rano, rano jak się do pracy wyjeżdża, no to szczególnie w zimę czy coś tam, jak się niesie hałas, no to faktycznie na tych cichych to i tak ten cold start trochę, trochę słychać, ale no to...
Mhm. Okej, jest, jest głośny. Ale stylistycznie tutaj widzę, że się przyłożyłeś takie detale, jak to, że ramka jest też biała. To jest taki smaczek.
Tak, tak, to...
Ona jeszcze jest jakaś taka, kurczę, gumo, taka jakby matowa, gumowa.
Tak, no to gdzieś podpatrzyłem właśnie kiedyś, kiedyś jeszcze jak nie miałem tego, ten samochód, mówię, kurczę, jak fajnie wygląda, biała ramka, biały samochód.
Ja. No, super. Znaczy w ogóle tak powinno, właśnie powinno się tak nie, nie dawać rzeczy takich, wiesz, jak, jak masz tablicę, która generalnie już szpeci samochód i nie wszyscy jej nie lubimy, to jeszcze wiesz, dokładanie ramek z jakimiś logosami i tak dalej, no to różnie, nie? Nie zawsze to dobrze, a tutaj to, to jest takie, wiesz, mm, to jest, to jest taki, takie smaczne, nie?
No nie no, a właśnie jak na to zwróciłeś uwagę, no to teraz jeszcze są, są zrobione loga na czarno, tak.
Loga, nie? Czarne.
No jeszcze mi zostało kilka rzeczy, chciałbym jeszcze zrobić tutaj, usunąć te ramki, co są dookoła, no i zrobić go takiego biało, biało-czarnego, nie?
Okej. A, no bo jest ten, bo jest taki chrom, nie?
Tak.
Chciałbyś tak zwany B M-kowski shadowline zrobić.
Jest.
<laughs>
Dokładnie tak.
Okej, Shadowline.
No tu, tu niestety Lexus lubi bardzo te chromy, nie? W każdych tych modelach.
No, no Lexus to jest marka przecież luksusowa, przecież wiadomo, taka do jeżdżenia, żeby pokazać się, że pieniążek jest, no to chrom musi być nawalony tego chromu, nie? Opowiedz mi z takich technikaliów, co jeszcze widzę, hamulce. Czy to są oryginalne hamulce?
To są oryginalne hamulce. E, jedynie co to po, zostały polakierowane na biało. Tutaj przód muszę troszeczkę poprawić.
Mhm.
E, hamuje całkiem spoko. A, przy, przy okazji jak lakierowałem, też wymieniłem na, na stalowy oplot.
Okej, spoko.
E, tak już.
Dobrze hamuje stosunek hamowania, że tak powiem, jego mocy do tego auta?
Jest, jest ok, jest ok, ale nie jest to hamulec taki, jak jest gdzieś w wagach, że, że tak.
No, że dęba staje i że wypruwasz flaki.
On fajnie, naprawdę fajnie hamuje, mocno, ale trzeba go mocno nacisnąć, nie?
Okej.
To jest tak, że faktycznie jest twardy i jak chcesz zahamować mocno, to, to, to musisz go mocno nacisnąć.
Okej. To nogę trzeba ćwiczyć. No to wynika z rozmiaru zacisku, nie?
Tak.
Z pojemności układu hamulcowego. Jak masz wielki zacisk, to zawsze tak jest.
Mm.
Dokładnie to samo mam w tym G T R-ze, że ja czasami tak stękam, nie? Że ten hamulec jest taki tępy, nie? Że trzeba go naprawdę deptać jak diabli, gdzie w B M C, która jest po prostu bardzo lekka i ten zacisk jest dużo mniejszy, jest tak, że dużo lżej naciśniesz i stajesz gdzieś tam dęba. Spoko.
Z fajnych rzeczy, co jeszcze te, te auto ma, na czym mi bardzo zależało, tak jak mówię, ta, ta skrzynia biegów, która będzie te, te, te biegi zmieniała tak jak ja chcę.
Mhm.
E, <clears throat> I do tego jeszcze ma możliwość wyłączenia kontroli trakcji całkowicie.
Okej.
On ma tak, że możesz mu włączyć, na razie wyłączyć mu tylko, że on tam chyba do kilku stopni może się wychylić i później do sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu na godzinę.
Mhm. Mhm.
No a jak przytrzymasz dłużej, to on wyłącza całkowicie i, i później jest jeszcze jakiś tryb serwisowy Pedal Dance, którego spróbowałem.
Mhm.
Teoretycznie wyłącza więcej, ale ja różnicy nie odczułem.
Okej. Okej.
Więc fajnie, fajnie to, że faktycznie można, żeby się pobawić gdzieś, czy na placu, czy, czy, czy na torze, to jest szansa, żeby było za tobą siwo.
Okej, no to spoko, no to dobrze. Czyli nie dość, że można sobie dwóje zapiąć na stałe, to jeszcze można sobie trakcję wyłączyć, no to generalnie można ronda robić.
Tak.
Widziałem! <laughs> Nie powiem gdzie, to powiedzmy, że było to rondo na torze.
Tak. Tak, tak, tak.
<laughs> Ale można.
Tak się zaczęło, tak się, od tego się zaczęło na, nasz pomysł w ogóle na, na spotkanie to, nie?
No, no tak, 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 tak.
Tak.
Spoko. A zobaczę sobie jeszcze z przodu, czyli mówisz, ale lampa to jest aftermarketowa, w sensie to nie jest żaden polift, przedlift i tak dalej, tak?
La, tak. Nie, to jest, to jest ściągnięte ze Stanów w, w depo.
Okej, depo.
E, normalnie masz tutaj soczewki, soczewki ksenonowe, e, a tutaj jest zwykła soczewka i są wsadzone e, LEDowe żarówki.
Mhm.
I całkiem, całkiem spoko to świeci.
Okej. I ciemny środek.
Tak.
Grill taki fabrycznie był czarny, to jakieś siatki czy coś lakierowałeś?
Też, też razem, razem zrobione z...
A, lak polakierowałeś sobie go na czarno.
Tak, polakierowane, tak.
Bo fabrycznie jakiś chromowany pewnie był też, tak?
Standardowo, tak.
Wszędzie chromu, nie? Dokładka.
Dokładka, japfestowa ramka.
No ja, no chociaż no z przodu to pasuje do czarnego tego, nie?
<laughs> Tak.
Spoko, zarąbiście.
I reszta to jest seria, tak naprawdę. W środku seria.
Okej, okej.
W środku jedynie co zmieniłem, to zmieniłem piny. Nie wiem dlaczego Toyota czy Lexus się upierają przy tym, żeby to zawsze plusik mają do góry.
co jest bardzo nienaturalne.
Plusik do góry w sensie do biegów. No, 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 na skrzyni.
Tak, na, na skrzyni biegów. No to zmieniłem piny i, i pomimo tego, że znaczki są inaczej, ale intuicyjnie, to była pierwsza rzecz, która gdzieś jak wyjechałem się, tak, wyjechałem się gdzieś pobawić, pomimo że w, w, w żony samochodzie też, też jest plusik, minusik i też jest plus do góry, więc jestem przyzwyczajony z plusem do góry, ale tylko jak wyjechałem gdzieś na, na tor się pobawić, to pierwsze co, jak gdzieś złapałem odcinkę, to od razu było w dół.
Okej, okej. No tak, tak, bo to jest tak jak sekwa, tak? To, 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 bu, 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 bu. No, no, no. No tak, no tak, no tak.
Ochota, no, automatycznie, nie?
Bo to jest naturalne, że jak hamujesz, to jakby ta siła ci ciągnie do przodu i że tak jakby, wiesz, de facto redukujesz, wiesz, w tą stronę, nie?
Więc tak. No. Więc to, to w środku jedyna zmiana.
Spoko. Wnętrze. Widzę biały ten, biały karbon lexusowy.
Wnętrze. No, no seria, jeżeli chodzi o ten karbon, no to mi się nie za bardzo on widzi w, w innych kolorach, ale tutaj ten biały karbon, taki srebrny, do tego białego koloru w miarę fajnie to wygląda, więc, więc zostawiam. No jak, jak szukałem tego...
No ma swój urok, to w żadnym innym aucie czegoś takiego nie widziałem w zasadzie. Żeby takie coś było, nie? A to jest karbon autentycznie, te, te wykończenie, czy to jest jakiś taki yy, dekor?
Nie, dekor, dekor. Jak tutaj sobie zobaczysz...
Jakieś włókno, znaczy włókno wygląda jak karbon, ale że tak polakierowane, no to nie jest taka łatwa rzecz tak zrobić, nie? W sensie... Ciężko stwierdzić, bo to pod lakierem jest, nie?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Ale fajne ogólnie.
No, do tego białego wygląda fajnie. No i tak, tak jak powiedziałem, to w środku totalna seria. Fajnie by było, no też mi zależało, jak, jak kupowałem ten samochód, znaczy jak ogólnie wybierałem następny samochód, który, który miał być, no to jednak jestem, jestem fanem tej, tej takiej prostoty i naprawdę no to jest, to jest mimo że to jest dwa tysiące osiem plus te modele, e, no to mają jeszcze w sobie moim zdaniem taki kawałek takiej starej motoryzacji.
Mhm. Mhm.
Jest to tak, przyciski proste, nie jest, nie jest to, wszystko jest skumulowane w konsoli środkowej, nie jest nic wymyślane.
Tak z lat dziewięćdziesiątych, nie? Te, te przyciski, lusterka, tak, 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 tak. Tak.
No fajne ma te zegary, to już jest takie, takie, takie pod, pod nowsze samochody, tak.
Nowoczesne takie, nie? Spoko.
Czteroosobowe, czteroosobowe w porównaniu tak do, do, do innych.
Czteroosobowy. A no właśnie, bo widziałem, że on ma z tyłu ten, on ma z tyłu taką, jak to, takie plastikowe coś pomiędzy fotelami.
Tak. Taki tunel, tak.
Taki tunel, nie? On czemuś służy?
Mhm.
Nie, po prostu jest takim, żeby nikt tam nie siadał. A ten ma na, jak to się nazywa, na narty jakiś taki ten, czy składa się kanapa?
Jest, jest, jest kanapa. No właśnie to jest największy minus przy daily, że się nie składa.
Że się nie składa.
On ma taki mały ten środkowy.
Bo jakby się złożyła, to byś wjechał stołem czy czymś, nie? Zawsze by było wygodniej, nie?
Coś, coś bym tak, jakąś lodówkę przebiegł.
Tak jest.
<laughs>
No tylko nie, ale no mówię, no już głupi taki jakiś element typu blat, jakiś ten, to jest właśnie lipa, nie?
Tak, tak.
Jak się ta kanapa nie chce złożyć, czyli...
No co, cokolwiek by się przydało, nie?
Ale czy chociaż ten, ale czy ten środek przejął.
Środek, środek się tak. Środek jest taki tunel na jakieś narty, deskę czy coś, to, to można.
A no właśnie, no, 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 no. Spoko, a z tyłu nawet też ten, widzę, ten karbonik dali.
Mhm.
Nie, no spoko, ma to wszystko swój urok. Takie to wygląda na przytulne, takie, takie miłe, nie?
Pierwszy, pierwszy raz jak wsiadłem, to taki troszeczkę wydawał się klaustrofobiczny.
Mhm.
E, dosyć wysoko ma tą linię okien, co też, też nieraz z zewnątrz widać, że faktycznie ten nadkole z tyłu jest, jest kawał blachy, nie?
Mhm. Jak tak. No tak, tak, rzeczywiście ta, te drzwi są po prostu wysokie, jak człowiek siedzi.
Jest, jest, jest wysoko, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. No i fajnie w porównaniu do, do trzysta pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt to jest to, że jak siedzisz, to jeszcze tą maskę widzisz przez ten garb, bo tutaj jest inna maska.
Okej. A, a no tak, bo normalnie ma płaską trzysta.
Tak, normalnie, normalnie w, w trzysta pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt ta maska jest niżej i tutaj fajnie ją widać, więc troszeczkę to, to, to jest lepiej.
Okej.
Fajne też, co bardzo mi się podoba, ma duże lusterka, więc w jeździe na to jest, to jest coś, coś rewelacyjnego, nie?
No tak, dużo, dużo tego, nie? Okej. E, powiedz mi tak, do, czy to auto da, nadaje się do tego, żeby coś z nim sportowo robić, na jakiś tor pojechać i tak dalej? Bo to nie jest najlżejsze, nie? To jest tonę tam siedemset waży, coś koło tego, mi się wydaje. Jak twoim na tyle, na ile jeździłeś, czy pojechałbyś tym na tor?
No ja na tyle planuję jechać gdzieś na tor.
Okej.
Mamy, mamy tutaj taki ambitny plan, który, który przekłada się z, z, najpierw ze względu na pandemię, później teraz ze względu na, na, na inne rzeczy, ale chcieliśmy tutaj ze znajomymi pojechać na Nürburgring nim. Chciałbym sobie odhaczyć, nie żeby tam nie wiadomo jak upalać, ale żeby po prostu pojechać, być, odhaczyć.
Mhm. Mhm.
Byłem, fajnie, przejechać się.
Mhm.
No jest, jest cięższy, yy, za to moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie się go kontroluje. Tutaj tą, tą, tą trakcję jak się wyłączy, no to naprawdę zachowuje się bardzo przewidywalnie.
Mhm. Okej.
Pomimo, ubolewam nad tym, że to jest dwa tysiące osiem, no bo nie ma, nie ma szpery, e, ale mimo można przełożyć, tak, tak.
A, okej. Nie można przełożyć? Jakby można przełożyć, okej.
Tutaj nie ma, nie ma problemu, bardziej jest problem po prostu, żeby ją znaleźć.
Dostępność, no tak, bo to jest na tyle unikatowe auto i rzadko spotykane, że...
Ale jest, jest, jest tam kilka, więc jak, jak się zdecyduje, to, to, to można wsadzić.
Mhm.
Do jazdy na tor raczej bym powiedział takiej, żeby wsiąść w samochód, pojechać, pojeździć na przykład sobie po Poznaniu, nie jakoś nie wiadomo, żeby zaraz opony, nie wiem, wymieniać i tak dalej, tylko załadować się, pojechać, wrócić na kołach, tak.
Mhm. Mhm. Na kołach tego samego dnia, nie?
To, do tego jak najbardziej.
No, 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 no.
Takie, też mi na tym zależało, żeby gdzieś nieraz było tak, że jechaliśmy, nie wiem, czy to na wakacje, czy do znajomych, czy gdzieś, jechaliśmy, wiesz, samochodem na co dzień, no i przyjeżdżasz, ktoś przyjeżdża fajnym samochodem i ty, no a ja mam takie w garażu, nie?
Mhm.
I już, tak.
Mhm.
I już mnie to, wiesz, no troszeczkę męczyło i też chciałem na co dzień po prostu pojeździć fajnym samochodem, nie?
<laughs> No, no, no. No tak.
No i jest, jest. I naprawdę, jeżeli chodzi, tam ma, można mówić, ma plusy, minusy, jakieś tam można coś szukać, tutaj tak jak właśnie mówisz, masę czy coś, ale na co dzień, no to jest rewelacja, nie? Naprawdę cztery drzwi, sedan, w miarę, w miarę pakowne. W trasie naprawdę, jak się jedzie przepisowo, to spalanie jest akceptowalne, no bo to na te pięć litrów, to naprawdę jak jechałem gdzieś tam siedemset osiemset kilometrów i jeszcze mieliśmy jakieś tam ograniczenia prędkości w Niemczech ze względu na, e, na jakieś budowy, czy tam z, innego rodzaju problemy na drogach.
Mhm. Mhm, mhm. Tam po prostu są durne ograniczenia, po drodze wiemy o tym.
E, tak, tak.
Tunele wszystkie osiemdziesiąt na godzinę, nie?
To tutaj pokazuje w granicach dziewięć dwa, dziewięć i pół.
Okej, okej.
W takiej trasie mówię, no przepisowo, no to jest taka...
No, spoko. No nieźle.
Po wydechu tak nie potrafię jeździć już, bo tutaj tak, im, im większe obroty, tym fajniej.
Okej, gorzej. No, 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 no. Podejrzewam, że na serii to nawet by było lepiej, nie? Ale już w dwa, jak już katy z czterech wywalisz, to już to spalanie zaraz idzie do góry, nie?
Bardziej chodzi o to, że chcesz usłyszeć, że chcesz usłyszeć, wiesz?
Nie, nie idzie. Aha, okej. Nie idzie jechać powoli, okej, okej.
Tak, nie idzie jechać powoli, dokładnie.
A jak powiedz mi w ogóle z awaryjnością i cenami części? Czy miałeś jakieś takie tematy, robiłeś?
Nie wiem jak z cenami części, bo się nie zepsuło, dokładnie.
Nie wiesz, bo nic się nie zepsuło. W końcu to jest Toyota, tak?
Nie, wiesz co, jeżeli chodzi o ceny części, to, to taka śmieszna historia, że od tego się w ogóle zaczął pomysł o, na I S F-a.
No.
W poprzednim moim projekcie jeden ze znajomych mi powiedział, y, słuchaj, jak już będziesz robił hamulce, to wsadź sobie tarczę z I S F-a. Myślę, no Gdzie ja będę wsadzał od Lexusa topowego?
Mhm. No tak, do Nissanów się często wsadza właśnie tarcze z I S F-a, nie?
Tak, nie? Topowe tarcze z I S F-a, mówi, to sobie zobacz, ile kosztują, nie? Patrzę, mówię, kurde, to niemożliwe, nie?
No.
To... I stąd, stąd w ogóle się wziął pomysł, że faktycznie, ty, jak są takie tarcze i faktycznie klocki nie, nie zobaczyłem sobie ceny, mówię, to normalne ceny, to może inne ceny też.
No, no, tam niedużo. To może inne rzeczy też? Tak, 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 tak.
No i okazuje się, że wiesz, że zawieszenie to jest dwieście pięćdziesiąt, w dużej mierze gdzieś tam jakieś wahacze czy coś, to jest dwieście pięćdziesiąt.
No. Okej.
Więc zobaczyłem jeszcze ceny jakiś czas temu, zanim się to, bo teraz się dużo zmieniło.
No tak, teraz mogą się pozmieniać, nie? Ale nadal, no to nie jest taka sytuacja, że masz jak w M trzy czy w G T R-ze, że przednia tarcza jest tylko skręcana jakaś tam i kosztuje dwa i pół czy trzy tysiące sztuka.
No to tutaj masz...
No, no, masz parę za to i to w jakąś fakt, nie?
Yy... Gdzie?
Za połowę tego.
Co ty? Nie wiem ile teraz. Jak, jak mówię, jak ja sprawdzałem, to było chyba trzysta pięćdziesiąt sześć złotych sztuka z Brembo.
No. O fuck! No dobra, to to jest za pół darmo.
Naprawdę, zaraz możemy sprawdzić.
To jest mega, mega tanio.
Sprawdzić, yy, więc, więc naprawdę yy, może jeden taki akurat, nie mówię, że to jest tanie auto w utrzymaniu czy coś takiego, ale naprawdę no, nic się nie psuje.
Faktycznie. No, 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 no.
Ma tam kilka rzeczy, te, te, szczególnie te modele tam przedliftowe mają kilka rzeczy, które też tam trzeba poprawić, ale to są drobnostki w porównaniu do, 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 do konkurencji.
Mhm.
No tym autem ten ma...
No tak, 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 tak. No i silniki, nie? Też słyną raczej z tego, że są niezabijalne, nie?
Tak, tak.
Te, te V osiem.
No ten ma zrobione dwieście pięćdziesiąt już ponad e, będzie miał na, na liczniku i jeździ, nic.
Mhm. No. No jeździ, no jak mój G T R. No też wygląda rzeźko, nie?
Wymieniamy, wymieniamy olej. E, tylko rzeczy, które się zużywają. No, tak naprawdę to, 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 to nic jeszcze mnie nie spotkało.
Okej, spoko, fajnie. Yy, co by tu jeszcze ciekawego, co by tu jeszcze ciekawego wynaleźć? Musimy nagrać tego, soundchecka, nie? Więc będziemy musiał odpalić i zadać mu trochę na wydech.
Zanim jeszcze kupiłem wydech, to patrzyłem sobie na, na, na jakieś filmiki na YouTubie i powiem Ci, że nie oddaję to w ogóle te filmiki. Tam nieraz się czytało komentarze, wow, jaki super dźwięk, tak dalej. No, mnie to jakoś nie, nie porywało, ale na żywo naprawdę uważam, że jest, że jest naprawdę dobrze. Co zaraz zobaczysz. Sam powiesz. No i tak jak wspomniałem, są klapki. I teraz wersja cicha. Tu już dużo mocniej silnik słychać w tym, w tym przypadku, nie?
No dobra, moi drodzy, widzicie tą przepiękną flarę tutaj, o, tutaj, o tutaj? Zabieramy się za zdjęcia, trzeba jakieś ładne zdjęcia porobić.
No dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Jak macie jakieś pytania o ten model konkretnie samochodu do Kacpra, to walcie w komentarzach, on Wam na wszystko odpowie. W ogóle zdjęcia z tej sesji, które tutaj widzieliście w trakcie tego filmu, są oczywiście do pobrania dla Was z Afriko. One są tutaj w opisie filmu do pobrania na tapetkę, co tam tylko chcecie. Ten samochód, podobnie jak poprzednie samochody w naszych ostatnich odcinkach, to są takie reprezentatywne samochody, jakie kwalifikujemy nasze festiwale, takie jak japfest czy Flatout. Zapraszamy do wysyłania zgłoszeń, zapraszamy z takimi autami do nas. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Bye bye.
Cześć!